Droga pacjenta w diagnostyce nowotworu w Krajowej Sieci Onkologicznej. Podejrzenie choroby nowotworowej to trudny moment, w którym pojawia się wiele pytań. Jednak w Krajowej Sieci Onkologicznej pacjent otrzymuje wsparcie i jasno wyznaczoną drogę od pierwszej wizyty aż po rozpoczęcie leczenia.
Z powodu objawów, które pan opisuje, konieczne będzie wykonanie podstawowych badań laboratoryjnych i obrazowych. Zaraz wystawię odpowiednie skierowania. Gdy będą już dostępne wyniki, umówimy się na wizytę, podczas której dokładnie je omówimy.
Lekarz podstawowej opieki zdrowotnej pełni rolę pierwszej linii w diagnostyce onkologicznej. Jako pierwszy zauważa niepokojące objawy, które mogą świadczyć o chorobie nowotworowej. Zleca odpowiednie badania, by postawić wstępną diagnozę i kieruje pacjenta do specjalisty. Wspiera pacjenta przez edukację i działania profilaktyczne, pomagając zapobiegać rozwojowi choroby.
Zgłaszane przez pana objawy i wstępne wyniki badań mogą wskazywać na poważniejsze schorzenie, w tym chorobę nowotworową. Wymaga to szybkiej i pogłębionej diagnostyki. Dlatego wystawię dla pana kartę D I L O, która umożliwi szybki dostęp do lekarza specjalisty, który zleci dalsze badania. Proszę pamiętać, że to nie jest jeszcze diagnoza nowotworu, tylko podejrzenie, które musimy rzetelnie sprawdzić. Nad kolejnymi etapami diagnostyki czuwać będzie koordynator z wybranego ośrodka specjalistycznego.
Karta D I L O otwiera szybką ścieżkę diagnostyczną i pozwala pacjentowi od razu trafić pod opiekę lekarza specjalisty. Pacjent ma prawo wyboru ośrodka, w którym prowadzona będzie diagnostyka, a listę dostępnych placówek można znaleźć na stronach internetowych Ministerstwa Zdrowia oraz Narodowego Funduszu Zdrowia.
Moim zadaniem jako koordynatora jest pomóc panu w przejściu przez cały proces diagnostyki i leczenia w ramach karty D I L O. Zadbam, aby wszystko odbyło się na czas. Umówię wizytę u specjalisty i zarezerwuję terminy wszystkich potrzebnych badań. To bardzo ważne, aby nie był pan w tym procesie sam. Może pan liczyć na moją pomoc organizacyjną, a także na wsparcie psychologa. W razie pytań proszę do mnie dzwonić.
Badania wykonywane są w ośrodkach zakwalifikowanych do Krajowej Sieci Onkologicznej. To placówki wyposażone w nowoczesny sprzęt, w których pacjentem zajmują się doświadczeni specjaliści. Pacjent ma pewność, że diagnostyka przebiega sprawnie i według jednolitych zasad obowiązujących w całym kraju.
O sposobie leczenia choroby nowotworowej zadecyduje konsylium lekarskie, które odbędzie się w wysokospecjalistycznym ośrodku. Koordynator przekaże wszystkie wyniki badań i umówi termin konsylium. Będziemy w nim wspólnie uczestniczyć za pośrednictwem wideorozmowy.
Po zakończeniu diagnostyki, w ramach idei działania Krajowej Sieci Onkologicznej, specjalistyczne ośrodki leczenia onkologicznego stopnia trzeciego organizują konsylia dla pacjentów z ośrodków stopnia pierwszego. Podczas konsylium zespół specjalistów wspólnie ustala najlepszy plan leczenia onkologicznego, aby pacjent otrzymał kompleksową i dopasowaną pomoc. O dalszym leczeniu decyduje konsylium. To zespół onkologów, chirurgów, radioterapeutów, radiologów, a także psycholog, patomorfolog, pielęgniarka, fizjoterapeuta i koordynator. Wspólnie wybierają terapię opartą na najnowszej wiedzy i sprawdzonych metodach leczenia. W miarę możliwości pacjent kierowany jest na leczenie najbliżej miejsca zamieszkania. W Krajowej Sieci Onkologicznej pacjent otrzymuje kompleksową opiekę, od diagnostyki aż po leczenie. Wszystkie niezbędne informacje, takie jak recepty, wyniki badań, skierowania czy dokumentacja medyczna, są dostępne w jednym miejscu, na internetowym koncie pacjenta I K P. To wygodne rozwiązanie pozwala ograniczyć formalności i skupić się na tym, co najważniejsze: leczeniu i powrocie do zdrowia. Krajowa Sieć Onkologiczna to ogólnopolski system, który gwarantuje pacjentom szybki dostęp do diagnostyki oraz leczenia nowotworów w wyspecjalizowanych ośrodkach. Opieka prowadzona jest według jednolitych standardów i najnowszych zaleceń dotyczących diagnozowania i leczenia nowotworów.